Kolejny projekt uchwały przyjęcia Programu Ochrony Zdrowia na rok dwa tysiące trzynasty. Projektem uchwały zajmowała się również Komisja Zdrowia, Spraw Socjalnych i Rodziny. Bardzo proszę przewodniczącego o Rafała Olejnika. O
Jeśli chodzi o projekt tej uchwały, to tam został złożony jeden wniosek. Ja nie wiem, czy zacząć od wytłumaczenia, o co chodzi. Może ja przeczytam i wytłumaczę. Przewodniczący komisji <laughs> złożył wniosek do Programu Ochrony Zdrowia na dwa tysiące trzynasty rok, proponując, aby w punkcie dwa opieka pielęgnacyjna i opieka rehabilitacja w punktach dwa cztery dopisać, do że realizacja zadań w zakresie opieki pielęgnacyjnej i opieki rehabilitacyjnej następować będzie na podstawie umów z publicznymi oraz niepublicznymi podmiotami leczniczymi oraz organizacjami pozarządowymi, które zostały wyłonione w postępowaniach konkursowych przeprowadzonych na podstawie przepisu z ustawy z dnia dwunastego marca dwa tysiące czwartego o pomocy społecznej i ustawy z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące trzeciego o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. Wniosek przyjęto jednogłośnie i jed-, dalej komisja jednogłośnie sześcioma głosami za pozytywnie zaopiniowała projekt wraz z przyjętym wnioskiem. Czego dotyczył wniosek? Otóż, jeśli chodzi o, o program zdrowotny, jest też część dotycząca rehabilitacji i opieki pielęgnacyjnej. Chodzi o to, że w przeciwieństwie do tego, tej części, wszystkie inne programy zdrowotne od początku do końca muszą być realizowane pod ścisłym nadzorem gminy. Do tego stopnia, że idąc oddać krew, trzeba się podpisać czytelnie, trzeba podać PESEL. Zmierza to do tego, żeby każdy mieszkaniec naszej gminy i tylko mieszkaniec naszej gminy, żebyśmy mieli pewność, że pieniądze idą do naszych mieszkańców. Natomiast w przeciwieństwie do tego, jeśli chodzi o Caritas, dobrze pani kierownik mówię, Caritas wydaje pieniądze w imieniu gminy. Tamtej strony nie mamy takich zobowiązań, które gwarantują nam, że tak powiem, że pieniądze, które są kierowane na rehabilitację, trafiają do mieszkańców naszej gminy. Druga sprawa to jest kwestia taka, że mamy sygnały, że rehabilitacja, do której dodajemy, odbywa się wyłącznie w punkcie, a nie tak jak być powinno w punkcie i ewentualnie w, mieszka- w, w domach pacjentów. W związku z tym, że na terenie naszej gminy jest wiele punktów rehabilitacyjnych, w których oczywiście są, dostępność jest ograniczona do tych zadań, do tych świadczeń. Komisję, zamiar komisji był taki, żeby zwrócić się do pana prezydenta o próbę, o próbę aneksowania umowy, żebyśmy mieli kontrolę, na co pieniądze idą, jeśli chodzi o rehabilitację w kierunku Caritasu, ewentualnie, i to są te, te podpunkty, które są dodane, żeby na przyszłość, w przypadku nowych umów, żeby takie umowy mogły być zawierane nie tylko z Caritasem, ale również z innymi publicznymi i niepublicznymi podmiotami świadczącymi opiekę rehabilitacyjną i opiekuńczą.
I tutaj mówię, pierwszą nadrzędną rzeczą, o której nam zależało, to to, żeby usługi, żeby się świadczenia opiekuńcze, rehabilitacyjne trafiały do naszych mieszkańców i żebyśmy mieli na tym kontrolę. Inaczej, żeby teraz Caritas miał pewien obowiązek, żeby wykazać, że rehabilitacji podlegały osoby z Kędzierzyna. A druga sprawa, żeby otworzyć niejako furtkę na przyszłe lata, żeby rehabilitacje inne miały takie możliwości, skoro są, skoro mają, spełniają wymagania i tak dalej, i tak dalej. Po to była ta, ta, ten wniosek, który został złożony. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Panie prezydencie, chciałabym dopytać o pana decyzję w sprawie wniosku komisji.
Jako że umowa jest zawarta na okres trzech lat, będziemy rozmawiali z podmiotem, który wykonuje dla nas te zadania, o możliwości aneksowania.
Proszę bardzo, panie radny.
Panie prezydencie, bo mieliśmy informację, pani kierownik chyba mówiła, ewentualnie jeśli by strona, bo umówię, rozumiem, że umowa, pani kierownik mówiła, że umowa nie podlega negocjacjom. Nie można jej rozwiązać, nie można jej aneksować. Jeśli nie ma takiej możliwości, pani kierownik zasugerowała, że jest taka możliwość, że jeśli w budżecie nie znajdą się środki na to, to zadanie, to umowa jest rozwiązywana.
Tak, jest taki warunek. Tak.
Chociaż ja myślę, że w umowie zawsze urząd gwarantuje sobie jakieś tam furtkę. Nie, nie gwarantuje?
To jest warunek pozwalający jakby rozwiązać umowę wtedy, kiedy nie będzie środków w budżecie.
Ja myślę, że, ale z kolei, że jeśli podmiot, który będzie mógł dostawać pieniążki, no każdy się ugnie choćby dlatego, żeby móc dalej otrzymywać no, niemałe pieniądze. Takie była intencja nasza.
Nie ma. Aha, bo to był normalny konkurs. No. Prezydenta, a od możliwości prawnych, jakie są, bo tutaj pani kierownik słusznie, sekundkę, pani kierownik słusznie podpowiada, że to było postępowanie konkursowe i wszystkie inne warunki, które miałyby zmieniać to, no to jest to niemo- rozumiem, że jest niemożliwa ne- ne- negocjacja aneksu. Więc y, sytuacja byłaby, musiałaby być taka, że nie zabezpieczycie państwo środków, umowa wygaśnie i na nowo zabezpieczacie, ogłaszamy konkurs.
Tak.
No,
Tak. Tak mówię.
nowe środki, dodat- to jest może taka opcja, o której wcześniej rozmawialiśmy z, z panem prezydentem, z panią kierownik, że może trzeba poszukać jakiejś puli środków, z wolnych środków i rozszerzyć, czyli tą wyłonioną w drodze konkursu umowę utrzymać, żeby jej nie zrywać w sposób taki, no, zgodny, na trzy lata.
Ale do kiedy?
Do końca dwa tysiące czternastego roku. Tak.
I w między, wprowadzić zmiany w programie i rozszerzyć to, o czym komisja, to, co komisja wnioskowała, i z tej dodatkowej puli pieniędzy poszukać kolejnego podmiotu już teraz z szerokiej gamy świadczeniodawców.
Ważna jest dla nas, myślę, że dla wszystkich, żeby te pieniądze na pewno trafiały do y, mieszkańców poprzez, jeśli inne podmioty, wszyscy muszą się udokumentować, kogo, kogo badają i tak dalej, i tak dalej, to powinno to też dotyczyć rehabilitacji i pomocy opiekuńczej.
Mhm.
Rozumie pan.
Tak.
Bardzo proszę, pani radna Odulińska.
To znaczy właśnie głównym moim zamiarem było to między innymi, żeby jednak roz, jak gdyby kontrolować te zabiegi, za, no tam jest kwota konkretnie, kwota pięćdziesiąt pięć tysięcy, żeby w ramach tych pięćdziesięciu pięciu tysięcy podmiot, który to wykonuje, który ma umowę podpisaną, wykonywał jak gdyby zabiegi dodatkowe dla naszych mieszkańców, żeby zwiększyć tą dostępność. I no, jeżeli się nie da, to po prostu, czy by się nie dało aneksować tej umowy w jakiś sposób, żeby po prostu mieliśmy pewną kontrolę nad tymi zabiegami, żeby to nie były zabiegi wykonywane w ramach umowy z Narodowym Funduszem, bo ja rozumiem, że jak na razie w tej chwili to jest tak, że podmiot wykonuje zabiegi w ramach y, umowy z Narodowym Funduszem, a my im jak gdyby dotujemy tą działalność w wysokości pięćdziesięciu pięciu tysięcy, a w zamian tak naprawdę nasi mieszkańcy to nie wynika, że oni mają coś dodatkowo, że tutaj dostępność do tych zabiegów nie jest jak gdyby większa, tylko oni to normalnie realizują w ramach umowy z Narodowym Funduszem. I no niestety, no, no tak mi się wydaje, że tutaj te, te zabiegi, my im po prostu dotujemy działalność. Oni sobie dokładają w ten sposób do wynagrodzenia czy do czegoś, a wcale nie muszą wykonać dla naszych mieszkańców dodatkowych zabiegów. I tutaj no, o to mi głównie chodziło, a wiadomo, jaka jest dostępność do zabiegów i mi się wydaje, że to jest kwota dość duża i za te pieniądze można by było wykonać dość dużo zabiegów więcej i wtedy ta jak gdyby dostępność o wiele bardziej się zwiększyła. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.